Witam ponownie, witam znów w nowym odcinku z serii Let's Play Zagrajmy w Borderlands. Razem z Geminim nabiliśmy już poziom dziesiąty, żeby móc się mierzyć z Łysym. I w tej chwili właśnie do niego pójdziemy, pokazać mu, gdzie raki zimują.
No właśnie.
Tak grzecznie...
Że tak dodam od siebie.
No, tak grzecznie mówiąc oczywiście. A, do sprzedania. Każdy dolar się liczy.
I wiesz co, jak chcesz, ja tam od drugiej strony wiem, że można go chyba zajść, tak fajnie.
Ty? No to idziemy.
Tylko tu są jeszcze nasze kochane przyjaciele. Chyba że da się ich ominąć bokiem.
Skargi. Eee. Oni są tacy uroczy, kiedy giną. Jeszcze gdzieś? Jeszcze ktoś?
Nie wiem, pogubiłem się.
No. Wygląda na to, że mają dość. Mhm. Tak, tak, tak. O! Niech sobie pos... Wow! Tutaj jest więcej gości. Łysego na razie zostawiam w spokoju, bo mam zamiar zabić jego kumpla. No, kumpel załatwiony, można na razie odejść. Chyba że ci dobrze idzie.
Nie, nie dobrze. Bye.
Jeszcze żyje. A ten łysy zaczyna mnie irytować. Aha, cofnął się. A niech się cofa. Jeszcze cię zabijemy, kumpla. To łysy strzela, oj. Ja wieję, mam za mało życia.
To chyba jest sposób.
O. I teraz jak na złość by się życie przydało. A przynajmniej moja niezawodna wieżyczka do odnawiania życia. Uuu, a co my tu mamy? Karabin niezbyt snajperski. A,
Nie wchodź w linię strzału.
a ja nie widzę, gdzie ty jesteś. A, ty. Dobra, naładuj mi życia, żebym nie udawał... O, dobra, szyb, szybko idzie, nieźle. Ładuj mi to życie i nawet nie udawaj, że nie możesz. O, trochę się spóźniłeś, właśnie znika. No już ma tak mało życia. No.
Up in the kill count.
Eee. Wybu- wybuchowy z niego goleś.
To ja. Nie, to ja.
I to jest
It's like Christmas.
Myślałem, że go...
łamacz ognia. Karabinek dla mnie. Mniej obrażeń, ale dużo szybciej strzela i celniej.
Idziemy pozwiedzać?
Tak, i właśnie przyszło mi do głowy, że zrobiłem głupotę.
Czemu?
Bo nabiłem level dziesiąty, więc mogłem użyć dosyć ciekawej broni.
You failed.
Little...
Widzę coś, widzę coś. Co to jest?
O.
Bonehead Theft. Dobra, i dużo kasy.
Rakietnica. Miałem rakietnicę, jej nie użyłem.
Dobra. Oni już jeżeli mi się kasa nie przyda. Znalazłeś jeszcze coś? Jakąś broń fajną?
Nie, fajnej nie.
Oprócz tej, co wypadła.
No, mówię. Fajnej nie znalazłem. Okej, tutaj też nas mało co obchodzi chwilowo. Idziemy... Co idzie? Idziemy oddać to wszystko.
Tak.
Może od razu uda się nabić level dziewiętnasty, to by było fajne.
dziewiętnasty.
jedenasty.
<clears throat> Wiesz, ja tam nie wiem, jest przeciwko.
Wiesz, wy, wybiegam już w przyszłość.
Ale to brzmi jak cheat.
A to co? A, teammate.
No i nie zostawiłeś, nie podzieliłeś się.
No nie wpadłem na pomysł, że oni są tacy krusi.
Boję.
Dobra, tutaj trzeba to oddać. I super.
Możemy jechać, tak?
Eee, widzisz, wystarczyło włożyć. Każdy głupek by się w tym po-, z tym poradził. Skok nad szczeliną.
Może jeszcze oddamy jednego questa.
A czemu nie?
Komuś noga by się przydała.
No, podejrzewam, że nie pogniewa się, jak mu oddamy nogę.
Bo tak przy okazji przez przypadek zrobiliśmy.
Questa z nogą ty, T J Bachy, Bachy, nabijając poziomy.
Hey, newcomer. I've been looking for you.
Mm. Jest shotgun do tego.
Thanks. Just some things are too hard to do without peace of mind.
T K's Way.
I kolejny poziom dla nas.
Pytanie, czy ja ci... używasz shotguna?
Rzadko kiedy. To jakoś nie br-, broń nie dla mnie.
No dobra.
Dobra. Szybkie ładowanie życia. I wystarczy w zupełności. Teraz będzie, będzie szybko przywracać życie.
I'll see you later, all right? I'm gonna see you. See you later, okay?
To, to jedziemy się przewieźć?
A Bacha już nic nie dał? Żadnego questa ani nic?
Eee, zdaje mi się, że nie, ale sprawdzę.
Dobra, to ja tu zamówię śmigacz.
Nie. Chyba że po gadce będzie. Nie.
Chyba widziałem Pigmeja.
One cię lubią.
O. Mam zabawkę.
That right there is a beaut, man. My runners ain't the prettiest gal at the dance, but she'll put out the second you ask her. And be sure to hit the boost to know everyone wants to catch a ride with the scooter man.
Ehm, chyba kogoś rozjechałem. A jak tym się... Aha, tu się myszą steruje tym. Hmm.
No, to jest śmieszne.
Lekka beznadzieja. Ale dobra, przynajmniej jadę w dobrym kierunku.
O yeah.
Uhu! Udało się.
Oh, hell, did you just leap over Piss Wash Gully in one of my runners? Man, dude, tell me when you're gonna do that crap. That was awesome.
<laughs>
A są. A właściwie gdzie my mamy teraz jechać tak naprawdę? Aha, my mamy się wrócić.
No. A, mamy roz, chyba rozkminić. Dude, dobra.
To działko tyle daje co nic.
I po co komu jakakolwiek broń? Zawsze można kogoś rozjechać.
I jak?
Dobrze jadę? Nie najgorzej. Wolałbym przetestować to na jakimś bandycie. A, tu jest wejście do jakiegoś innego poziomu, to na razie nie. Działa. Otworzyłbyś bramę?
Uwaga! Proszę cię bardzo.
No, dało się.
Mamy do naszego doktorka z N F Z wrócić.
To wsiadaj.
A ja zbiorę jeszcze kaskę.
All right, why don't you come on back? I got something for you.
O, jak miło.
Sekundkę, zaraz do ciebie wrócę. Nie wolno.
No co za skagi, nie ruszajcie się. Albo ty je zbierz w jakiej kupie, nie wiem.
No one zazwyczaj mnie ścigają.
Masz tu jakiegoś heala tam. O.
Anyone need help?
Już nie. Kuźwa, umie, umiem jeździć czołgiem, a nie, nie radzę sobie z pojazdem z gry z komputerowej, no.
Learn to... Naucz się jeździć. Dobra, to wysiądź, ja spróbuję.
Ależ proszę cię uprzejmie.
Będzie śmiesznie.
No, przynajmniej jestem żołnierzem z, z odpowiednim karabinem w dłoni.
A fuck! Fuck!
A widzisz, nie takie łatwe.
Przepraszam. Nie taki diabeł straszny, tylko pisz.
Ja wysiadam.
O!
<laughs>
<laughs>
Zanim zrobisz mi ziaziuk. Zresztą Z czeka.
A sądzę, że tutaj mu się ten pojazd nie zmieści. Tu ktoś do mnie strzela.
Myślisz?
You'll find a fella named Shep near the crossroads on the way to the mine. Sled skinned his entire family and built a tent out of 'em. Tough luck. But that Shep is a good kid. I'd appreciate you helping him.
Spoko, doktorku.
I'm Not much for compliments, but you did fine.
Wróciłem do Zeda. Dostałem powiększenie ek-, ekwipunku, pojemność ekwipunku, jak fajnie.
Well, I'm not much for compliments, but you did fine.
I teraz, no, nawet piętnaście.
Nice, nice. Czy my mamy dziesięć tysięcy? Fajnie.
Dla ścisłości. I poznaj Shepa Sandersa. Shepard?
To jesteś pewien, że mamy piętnaście?
No.
No to to ci powiem dobrą wiadomość, ty masz piętnaście.
That'll do for now.
A ty co?
Ja mam dziesięć.
I keep the medical equipment working, more or less.
Hmm, a myślałem, że mamy wspólne fundusze.
Idziemy zobaczyć promocję?
Tak. Nie ulepszenia, promocje. Czyżby to było coś takiego, co mi się może przydać? Nie, to jest...
Zobacz sobie na promocję, jest fajna.
No, ale to jest karabin snajperski.
Podpala.
Tak.
Tak?
A ja potrzebuję po prostu karabinu maszynowego. I jest podpalający. Który również po, poproszę mi porównać z bronią, którą używam.
<clears throat> Mogę sobie kupić? Dobra, inaczej się spytam. Stać mnie. Stać. Od tego jest, kochani, kasa, żeby ją wydawać.
Mhm.
Na rzeczy, których przypadkiem nie potrzebujecie.
Mhm.
To jest definicja najlepsza. Oj! Oj, mam trzecią broń. Bardzo miło.
Oj, oj, oj. Jak to trzecią broń? Dobra, ja se wezmę płonący pistolet maszynowy. Wyprzedany.
No mam trzy bronie. Nie wiem, przypatrz się, mam taki karabinek, mam taki karabinek.
Ja też mam trzy bronie. Trzy bronie znaczy się. I fajnie. Łamacz kości.
To...
<laughs> Łap fale, koleś. Ciekawie, ciekawie. A spróbujemy tego, nie zaszkodzi mi. Tarcza. A nie. Można tarczy używać tylko jednej. Dobra.
To jest fajne.
O, dobre.
This man, Sledge, has something we need.
Czym ty strzelasz?
Strzelbą, którą dostałem od T K-a.
You are going to get it from him.
Ty patrz, ja też ją dostałem.
Sledge is a bad man who has done terrible things to the people of Fyrestone. Do what you must.
Przetestujmy. Skagu, pozwolisz, że przetestuję jedną rzecz?
Nie zgorszę.
Ty słabo ci idzie z tym. No, te skagi mają drugi level, ja pistoletami się zabija. Gdzieś jedziemy?
No, na przykład na spotkanie przeznaczenia.
Wiesz co, mam jeszcze jeden pomysł. Ja może sobie pójdę gdzieś.
Dobre. A całkiem niezłe. A właściwie jak daleko stąd mamy jechać? No, trzeba jechać autkiem. Ja prowadzę.
No jak sobie chcę tam? Jestem ciekaw, czy, czy grzeje.
Duno. O, moment, gdzie? Aha. Cofamy, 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 cofamy. Nie, tutaj.
Co, w tą stronę? Mhm, ale daleko.
E, a on tu stoi. Powiem szczerze, że dosyć podobny do Zeda.
Siema, ziomek.
Pogoń całe stado.
O, trzy questy.
Z...
Na level dziesięć. Bierzemy wszystkie.
Okej. Wzięte. I pierwsze co to musimy się jeszcze przejechać. Do świromobilu.
<laughs>
No jakbyś go nazwał inaczej.
Wiesz co, nie wiem. Nie patrz gdzie jedziesz, bo i tak gdzieś się tam nie uda trafić.
O, widzę ptaszki.
No staram się je zeszczelić, ale coś, coś mi to słabo wychodzi.
Dobra, gdzie my to... Ja spróbuję nas zawieźć w odpowiednie... Aha, my mamy rozwalić to gniazdo. Gotowe. <laughs> Powiem szczerze, że rakietnica to jednak dobra rzecz.
Wiesz co, może byś wsiadł, byśmy odjechali, bo nam auto się zaraz
No dobra, dobra.
fajczy.
O, tam było dużo amunicji. Potem się wróci. Chyba że skagi je zjedzą.
Wtedy tak czy siak odzyskamy.
Ładnie, oby już nic więcej nie zaszkodziło tym turbinom. Great. Klucz do kopalni. Gdzie jest klucz?
Tam gdzie ptaki. Mogliśmy przełączyć questy.
Oj. No, w sumie trzeba było. Tylko trochę dalej. A nie. A czemu? Po co?
Mogę wysiąść? <laughs> Zebrać.
Hmm, to gdzieś tutaj.
O. Widzę przeciwnika.
A, no jedź. O. Zostaw. O. Mało żywca ma ten samochód, ale sprawuje się nieźle.
Tak, zwłaszcza, że...
O, pan z siekierką. Uuu, przeżył.
Tajko!
My mamy to rozwalić, czy... Czy co właściwie zrobić?
Nie wiem.
Wiesz co, chyba trzeba opuścić pojazd.
Abandon ship.
O, zaparkowałem w dosyć niefortunnym miejscu. Ale przynajmniej w odpowiedniej porze.
Że...
O! Pozwolił ktoś do mnie strzelać? Pytam się, pozwolił? To masz. Właściwie nie znaleźliśmy jeszcze tego klucza do kopalni.
Ten, może by się streszczał z tym gadaniem.
Przepraszam, zapomniałem się.
All right, heels.
No ty kulawa kaczko, ilu was tu jest?
Leci. Ci na pomoc.
Nailed it.
Tak jest lepiej. Cicho, spokojnie.
Bierz se leczenie.
A, tak. Ale to chodź, no, od razu kogoś zabiję moim działkiem. No, ty też się naładowałeś. No i bomba.
Już tak to się robi.
O, tu jest skrzynka. Ale dużo mieliśmy amunicji, super. Wiesz co, bierzmy ten klucz i spadajmy stąd, bo to się zaczyna dłużyć. Dobra, mam go. He? No dobra, nieważne. Potem się będę zastanawiał, co to właściwie było. To co, idziemy sobie?
Sprawdź kolejny klucz. Gdzie jest.
Ach, dobra, dobra. Już ci patrzę, już ci sprawdzam, że on jest tam na górze, na wiatraku.
Nie ma to jak zabić kogoś z noża.
Ty masz przecież page'a.
No! Jak zwał, tak zwał.
Okej. Następny jest do włączenia. No, niedaleko ciebie. Musimy powłączać wiatraki najwyraźniej. I gdzieś tu masz włącznik. Czyżby to było wyjście na górę? W pewnym sensie jest. Hmm. Załóżmy, że tędy da się przejść. A, jak tyś tam wlazł?
Zrobione. Gdzie? Spójrz za siebie.
A, to na dole było. Uuu. He. Karabin maszynowy.
Co mamy?
Bardzo chętnie go przytulę.
Tul, tul.
I granaty. I wyczuwam, że coś ci się dzieje ze Skype'em. Hmm.
Przepraszamy za drobne usterki techniczne.
Nie przepraszaj, tylko więcej ich nie rób.
<laughs> To nie ja, to moje sławki. Lubią wprowadzić troszeczkę zamieszania. To co? Pewnie odcinek trwa już pół godziny.
No, za pięć minut trwa, więc proponuję oddać te questy i będziemy mogli z czystym sumieniem zakończyć ten odcinek.
A masz wóz?
Nasz wóz się wziął i rozpadł. Uuu, tu są pieniądze.
Trzeba było nim nie jeździć jak wariat.
Ach.
A ja widzę ptaszki. Jestem przeszczęśliwy.
Ptaszki i pszczółki, tak? Ja już naprawdę wolę widzieć pieniądze. Lepsze perspektywy na przyszłość. Gdzie ty lecisz? Tam jest mnóstwo wrogów. <laughs> Właśnie to widzę i tam idę.
Właśnie to widzę.
Proste, logiczne. I coś mnie za... Aha, to strzela seriami.
To nie za dobra broń, ale... Malwin podpalacz jest lepszy. Gemini, brakuje mi ciebie, gdzie się szwędasz?
Się szwendam.
Ech, to pospiesz się.
Spieszę się.
Getting better all the time.
Level up zrobione.
A i cudnie. A z cze-, gdzie mamy się rozliczyć? Mm.
Znalazłem jakąś ładną zieloną broń.
Tam, gdzie ptaszki były, trzeba iść, żeby się rozliczyć z następnych questów, ale to zrobimy już następnym razem.
I jep. Oż matko, ależ to daleko.
No. Widzę cię.
Tu, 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 tu. Tak, przybiegłem.
O!
Masz, oddam ci.
Widziałem światło. Jasne światło, było piękne. A tu widzę płonącą kulkę. Dobra. Nie, dziękuję.
O, coś czuję, że chcesz to jeszcze raz.
Ale za to podziękuję naszym widzom za oglądanie kolejnego odcinka z serii Let's Play Zagrajmy w Borderlands. Mam nadzieję, że wam się podobało i do następnego razu. Cześć!
Nie powiem, co od ciebie usłyszałem.
Pewnie pokażesz to na swoim filmie.
Cześć.